Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy The Third Age Total War, kampania Arnoru. I cóż, w poprzednim odcinku stoczyliśmy wielką bitwę w okolicach Czarnej Bramy, niestety ją przegraliśmy, straciłem 2000 armię, niedobitki się wycofały.
Your orders, my lord.
Nie doceniłem przewagi przeciwnika i po prostu zostałem wyrżnięty w pień.
I will not waste words on you.
No cóż, mówi się trudno. <clears throat>
Yes, my lord. Your orders.
Trzeba będzie to jakoś odbić.
Yes, your orders, my lord.
I na początek myślę, że pokonamy sobie tą armię teraz.
I will not waste words on you. I will not waste words on you.
Mamy tutaj duże siły też, ale mniejsze od naszych. Do tego bijemy się w lasach, nie w górach, więc będzie łatwiej. Tak więc myślę, że sobie teraz stoczymy tą bitwę.
We shall slaughter them, my lord!
Atakujemy w nocy? Może być atak w nocy.
There'll be no escaping us now!
Nasz generał będzie miał dodatkową gwiazdkę.
Attack!
Zawalczymy w nocy, pogromimy tą armię. No i cóż, zobaczymy co dalej.
The battle seems to be swinging in our favor.
<clears throat> Poczekamy troszkę, może będzie troszkę jaśniej.
From such tidings does victory emerge.
Właśnie, dziękuję. Niby zaczęliśmy atak nocny, a mamy dzień. <laughs> Dobra, mamy mało strzelców tej armii. Dobra, tak więc rozstawimy was sobie tutaj. Potem z przodu naszych oczywiście mieczników będziemy szturmować na ich pozycję. Włucznicy. Więcej włóczników. Jeden oddział włóczników z tyłu. <clears throat> I tak, trzy oddziały tych też z tyłu. Zaś te oddziały będą stały na flankach i one będą miały za zadanie oskrzydlić od razu przeciwnika. Generał z tyłu. Jazda od początku ma działać na froncie. Dobra, i tak, grupa. I idziecie sobie w kierunku wrogich pozycji. Powoli, w ogóle jakbyście się rozstawili, wy mieliście jakąś katapultę czy coś? Nie, nie mieliście. Tak więc myślę, że my się rozstawimy w tym miejscu mniej więcej. Mamy przewagę, możemy spokojnie pogromić tą armię. Wy tutaj. Jeszcze łuczników proszę o wyłączenie ognisty strzał. No i czekamy. Powinniśmy zwyciężyć. <laughs> Mam nadzieję, po ostatniej porażce to nie jest takie pewne. Ostatnio też mówiłem, że wygramy spokojnie, pogromimy tę armię, tą, tamtą, jeszcze tamtą, a to przegrana. A nie, naprawdę, duży błąd z mojej strony w ostatniej bitwie.
Mówi się trudno. I teraz co? Chciałbym może wywabić troszkę tą armię. Ja tu się właśnie ładnie na górce ustawiłem i mogę troszkę podziałać sobie moją konnicą. Myślę, że atak jazdą spowoduje, że oni bardziej będą chętni do zaatakowania mnie. O ile już tego nie robią. I oni już to robią. Uuu! <laughs> Tak postawili tak gwałtownie. Ciężka piechota. Zaatakujmy. I wycofajmy się. Dobra, zwolnijmy już. Tej grupy mogę się pozbyć. Włócznicy do przodu tu.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Walczyć. Te dwa oddziały tu. Ten od razu flankuje. Tutaj uderzamy. Wy też. Wy tutaj. Ten oddział niech tu idzie. Ten tu. Kawaleria się cofnie troszkę. <clears throat> Wyflankować. Wy podobnie. <clears throat> Tutaj zamykać ich już powoli w kole. Tutaj, panowie. Wy tu. Zaszarżować na ciężką piechotę, to jest to najlepsza? Nie. A to są halabardnicy, to możemy ich dorwać. Wy tutaj. Kawaleria się rzuci na plecy tym. To są ci niby z tymi ostrzami dziwnymi, ale atak od tyłu właśnie powinien ich zmiażdżyć. A tutaj skupić ogień na tych włócznikach. Wy tu. Wyszarżować tu. Czy ten oddział jest złamany? Tak, ten oddział jest złamany, tak więc wy możecie się tu rozstawić. Ten oddział też już powinien być za chwilę złamany, ale się jeszcze cofniemy. Mamy kawalerię Esterlingów, zajmijcie się nimi. Wyszarżować tutaj. Padnie generał.
Cudownie, zwycięstwo jest nasze. Łucznicy zmieni cel na ich strzelców. Na tych na przykład. Chodź tutaj, zaraz uderzy moja piechota. Ile tu zostało tej jazdy? Malutko, zaraz powinniśmy ich pokonać.
Only half the enemy force remains.
Generale, włącz się do walki. Zmierzyć tych tutaj. Kawaleria może uderzyć znowu na tych. Generale, graj wróg. I gonimy. Wy tu. Wy stać w miejscu, możecie już nawet nie strzelać. Konnica będzie dobijała przeciwników teraz. Tych, tych. Następnie kolejności tych i tych. Jeden dział już może jechać tutaj. Nawet dwa do tej jazdy. No, powiem wam, że ładnie poszło. 11% wojska straciliśmy, niewiele. A zmiażdżyliśmy kolejną armię. <clears throat> Trzeba teraz zwerbować trochę uzupełnień.
The enemy army flees the field.
Kontynuacja oczywiście. Wyżynamy ich wszystkich.
Pursue and run them down.
Tutaj jeszcze ktoś? Nie. Poza mapą już są. Tutaj tylko jeden par zostało.
We await your command. Be awed by the victory we have won here today.
No i tyle. O, 250 straconych, oni ponad 1000, niech będzie. Mogło być lepiej, ale powiedzmy, że może być. <clears throat> Oczywiście strać.
Concealing. Such is the fate of all who oppose us.
Obóz wroga złupiony, cudownie. Powiększenie świty.
Yes.
Cudownie, połączymy sobie teraz te oddziały.
My lord.
Doślemy... Tak, wystańcie sobie tutaj ogólnie.
Orders. An order.
Doślemy świeże do tej armii.
Your will, my lord. As you wish. Joining forces, my lord.
Już armia nie jest taka pięknie ułożona jak przed chwilą. Mech. Trudno.
Yes, my lord.
Ale tak, ten oddział będzie trzeba posłać do przeszkolenia. O, dobra, w takim razie. Tutaj werbujemy sobie na razie te dwa oddziały. No i tych też w sumie. <clears throat> Niech będą. Tutaj trwa rekrutacja, tak więc... Port rozbudować? A, tutaj. Dobra. <clears throat> Może. Zbudujmy manufakturę machin oblężniczych. A co mi tam? <laughs>
An order.
Yes, my lord.
Tak, tych nie mogę wycofać, z tymi nic nie mogę w ogóle zrobić, oni są tu zamknięci trochę.
Your orders, my lord.
W genialne miejsce zwiali.
Orders.
Tak, Aragorn jest już tutaj.
Yes, my lord.
Tutaj werbujemy może oddział, od razu kolejne oddziały, nie mogę. Trudno, ale tutaj szły kolejne oddziały, które niech idą do tego miasta.
Your will, my lord. Yes. March to its orders.
Wy też do tego miasta.
As you wish. We'll make camp, my lord.
I wy również do tego miasta macie iść.
Yes. We can go no further today.
W Mori jeszcze zwerbujemy konnicy trochę tej najlepszej. <clears throat> No i cóż, koniec tury. I co tu mamy? Wielką bitwę. <laughs> Tak, zaiste. Dobra, automat. Jeden stracony. Papa.
No, nasza inwazja się udała. Ich inwazja jakoś nie bardzo im wychodzi. Nie widzę też na razie żadnych działań wojennych pomiędzy Rohanem i Wysokimi Elfami. Tak sobie wypowiedzieli wojnę, ale nic z tego powodu nie robią za bardzo. No cóż. <laughs> Dobra. Tutaj widzę, że już Gondor wzmocnił Minas Ithil. Mordor wycofuje swoje wojska. Bardzo dobrze. No, wycofuje. <laughs> Wycofał kilka oddziałów i sprowadził parę następnych. Cały Mordor. Ale na razie nie oblega twierdzy, tak więc jest nadzieja, że niedługo Gondor ruszy dalej, tyle że padła ta twierdza, która była... Cholera. Gondor zdobędzie jedno, straci drugie. <laughs> Ups. Chwila, zrobię save'a. <laughs> Bo z własnego doświadczenia wiem, że potrafią spieprzać w różne dziwne kierunki oddziały.
Rally to me, men! We must regroup. We can go no further, my lord.
No i dobrze spieprzy. I mamy kolejną bitwę. Tyle, że tym razem mamy oddziały Halbarada i przeciwko sobie tylko jedną armię. Cudownie, nie mogę się wycofać. <clears throat> Ale zrobimy sobie save'a. I cóż, poprowadzimy to. Zrobimy takie coś, że wycofamy oddziały Misdora. Zaś wprowadzimy całą armię Halbarada. No i powinniśmy w ten sposób ich w miarę znośnie pogromić.
We attack! Our foes appear to be gaining the upper hand in this battle.
Rozpoczynamy rozmieszczenie. Boże, ta armia jeszcze niedawno była taka wielka i piękna. I skąd przybędą posiłki? Posiłki podejrzewam, że przybędą stamtąd. Tak myślę. Tak więc dobra, rozstawiamy się gdzieś tu. Może a smutnie ta armia wygląda. Powinny stamtąd przybyć. O! <laughs> Idealnie trafiłem.
I nie możecie się wycofać. Aj. Głupota to trochę, ale okej. Mamy 3 generałów, mamy dużą armię. Posiłki będą regularnie dochodzić. Te oddziały też nie mogą się co prawda wycofać, ale okej. <clears throat> I tak średnio mi się podoba to, co weszło na mapę. Te oddziały. Myślę, czy by się tu nie rozmieścić. Ale chwila. Myślę, że znośnym pomysłem będzie się rozmieszczenie tutaj. W tym miejscu. Bo wtedy... <clears throat> Dobra. Zaraz będę mówił dalej. <laughs> Niech wszyscy wejdą na mapę. Okej, już. Chodzi o to, że tutaj mogę się rozstawić. Mniej więcej tak. Strzelcami na biegu. Chociaż może lepiej tu jednak. Nie, tutaj jest trochę... Oni będą mieli z górki. Tak więc jednak się rozstawię tutaj. Tu, gdzie myślałem na początku. Na biegu. <clears throat> A wy też tutaj się rozmieścić. Dalej cała piechota, jaką mam, gdzieś tutaj się rozciągnie. Wy tu. Wy tu. Wy tu. Pikinierzy gdzieś tu mogą stać. Ci za linią łuczników nie stoją. Cała jazda niech się zgrupuje zaś tutaj. Wait. Jazda. Dalej kawaleria. Ok. <clears throat> Ale chodzi mi o to, że jak tu się rozmieszczę, to oni pójdą tutaj, zaatakują tędy, mam nadzieję. Chyba że zaatakują tędy, to wtedy cofnę się jeszcze wyżej i ustawię się tutaj. Ale jeśli zaatakują tędy, to wtedy za każdy oddział, który ja stracę, będzie po chwili wkraczał kolejny. I będą oni ich atakować od tyłu. <laughs> Tak więc tak jest mniej więcej mój plan. Widzę, że chyba idą tak jak ja mam nadzieję, że będą szli. Nie wiem, czemu mi się Messenger ciągle na telefonie wysypuje. A chcę zobaczyć. No fuck. Głupi telefon. Uruchom ponownie. Dobra. Chciałem sobie zobaczyć wiadomość wysłaną do mnie przed chwilą, a nie mogę, bo co chwilę mi się wysypuje program. Trudno. Dobra. W każdym razie.
Mój kubek z piciem stał się nagle smutnie pusty. Będę musiał sobie coś dolać między odcinkami. I cóż, czekamy. I jeszcze tylko ci łucznicy niech nie uciekają. Widzę, że ci mają już zasięg. Idą tak jak chcę, oprócz jednego oddziału, który idzie bokiem. Dwóch oddziałów, przepraszam. Dobra, muszę zlokalizować ich miotaczy. Miotacze. Strzelać do łuczników. Przede wszystkim ostatnio oni tak naprawdę mi pokonali. <laughs> Tak to śmiesznie wygląda, jak oni stoją tuż za linią mapy i nie wejdą. Nie ma mowy, żeby weszli. <laughs> Idą tędy. Świetnie. Kawaleria się niech przemieści tutaj. Nie do końca idą tak, jak bym chciał. Ale niech i tak będzie. Kurczę, chyba będę się poświęcić ten oddział kawalerii. Bo potrzebuję dodatkowych wojsk. Szarżować tu. Strzelać im w twarz. Wycofać się, wy jesteście zbyt cenni, by walczyć wręcz. Strzelać ten oddział miotaczy teraz. Wy tu. Ten oddział niech przebiegnie tutaj i tu walczy. Chociaż nie, niech tu się już bije. Ten poślemy tutaj. Czemu ci się nie wycofali? <clears throat> Wy zaatakujcie tutaj.
Nie no, dobra, tutaj ładnie zwyciężyłem. Powinniśmy zwyciężyć ładnie. <clears throat> Wyeliminowałem tym razem szybko ich łuczników. Znaczy większość ich strzelców, tak więc nie będą tak mi kosić armii jak ostatnio. Tutaj padają. Tych zaatakujcie.
The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge.
Dobra, pomijając, że mi się kawaleria trochę zbagowała, to idzie ładnie. Tu się rozmieści teraz wy. A, dobra. Super, przy ponownym uruchomieniu telefonu zeszła mi cała bateria. Nice. Genialny telefon. Może przynajmniej zobaczę wiadomość w końcu, którą dostałem. Bić się, bić się, bić się dalej. Kosi tych łuczników. Kawaleria tu atakuje. O, wszedł mi jeden oddział dodatkowy, nie zaatakuje od tyłu. Dobra. Udało się. <laughs> Tym razem wygraliśmy. Zagraj jeszcze raz wróg, generale. Wy myślę, że możecie postrzelać w plecy tym, którzy są tu związani walką. Co to za ciężka piechota? Cholera, to są ci halabarnicy. Może to nie jest dobry pomysł jednak. Zaatakujcie tutaj.
Dobra, ci zostali ładnie zdziesiątkowani. <clears throat> I teraz myślę, że postrzelajcie w ten oddział. Tutaj złamani. Wy tutaj zaatakować. <clears throat> Tych zostało kilku. Dobra, zaraz padną. Łucznicy mogą się przerzucić na ten oddział. No może oprócz tym, którym się strzały skończyły. Strzelać! Boże, idioci. Ej! Strzelać. Strzelać. Uhuhuhu. I padł im generał. Cudownie. Dobra, łucznicy. Myślę, że możecie zakończyć ostrzał. Bo będzie się po swoich teraz strzelać. A konnica może zająć się dobijaniem. Dobra.
The enemy army flees the field.
Kontynuacja oczywiście.
Pursue and run them down.
Nie jestem pewny, ile już nagrywam. Wait. Dobra, będzie za pół godziny niedługo. <clears throat> Tak więc akurat. O, gonić tamtych, tamtych, tamtych. Ogólnie wybić ich. Ile straciłem wojsk? 9%. W porównaniu do strat wroga jest to ładny wynik.
I w ogóle spora część armii w ogóle nie weszła. <laughs> Dalej na mapę. Co tu nie wszedł? Łucznicy. Łucznicy, łucznicy. Trochę mieczy. Dobra. Daliśmy sobie radę.
We await your command. Be awed by the victory we have won here today.
Dobra. Udało się. <clears throat> Trochę naprawiłem swój błąd z ostatniej bitwy.
There is no glory in hiding like this.
Dobra. Strać. Nie biorę jeńców.
We have triumphed!
Serio będziecie kolejną bitwę chcieli? Ej, no bez jaj. Kysz mi stąd. No. No trudno. Dobra, w takim razie w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam was do kolejnego, w którym to prawdopodobnie stoczymy sobie tą bitwę. No, do zobaczenia. Cześć. <clears throat>